Jest pytanie, którego nikt nie lubi zadawać, ponieważ gdy w końcu pozna odpowiedź, nic już nie jest takie przyjemne. Jak to możliwe, że trzy zawody przetrwały prawie stulecie chaosu, podczas gdy wszystkie inne uległy zniszczeniu, wyeliminowaniu lub zastąpieniu? Logika podpowiada, że kryzys dotyka wszystkich w równym stopniu. Historia mówi co innego. I tu zaczyna się niepokój. Istnieje paradoks tak absurdalny, że wydaje się fikcją. W każdym kryzysie gospodarczym ostatnich dziewięćdziesięciu sześciu lat, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, dwa tysiące ósmego roku, a nawet podczas pandemii, te trzy kariery nie tylko przetrwały, ale zyskały jeszcze więcej władzy i pieniędzy. Nie miało znaczenia, czy giełda się załamała, czy kraje wpadły w recesję, czy firmy zamknęły swoje podwoje, czy cały świat został zamknięty w domach. Te trzy zawody nadal działały, jakby chaos był po prostu naturalną częścią ich pracy. Szokującym faktem jest to, że podczas kryzysu w dwa tysiące ósmym roku, gdy miliony ludzi straciły pracę i stabilność, jeden z tych trzech zawodów cieszył się większym zainteresowaniem. To dwadzieścia pięć procent w zaledwie sześć miesięcy. W dwa tysiące dwudziestym roku kolejna firma rozwijała się szybciej niż jakakolwiek inna z listy Fortune pięćset. A trzecia? Trzecia po prostu nie odnotowała spadku od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Nigdy to liczby, które wydawały się niemożliwe. Dopóki nie uświadomisz sobie, że to właśnie te liczby zniszczyły całe cywilizacje. Fatalistyczne zdanie, które rozbrzmiewa w powietrzu, jest zbyt eleganckie, by je zignorować. W świecie, który rozpada się co dwie dekady, przetrwanie nie jest kwestią szczęścia, lecz metody. Jeśli istnieje metoda, istnieje standard. A jeśli istnieje standard, istnieje sposób, by się go nauczyć. Albo go zignorować i nadal być przez niego miażdżonym, jak to się zdarza większości ludzi. Pilność wynika z faktu, że wkraczamy w kolejny cykl. Globalny dług osiągnął historyczny rekord. Powróciła zmienność, rządy słabną, a każdy cichy wskaźnik, ten, o którym nikt nie mówi, bo jest przerażający, powtarza to samo zachowanie, które poprzedzało wszystkie poprzednie załamania. Oznacza to, że po raz kolejny miliony stracą pracę, firmy i stabilność. I po raz kolejny te same trzy zawody przetrwają to trzęsienie ziemi, jakby stąpały po twardym gruncie. Dlaczego? Jak? Co oni widzą, czego inni nie widzą? I co najważniejsze, dlaczego nikt o nich nie mówi, zanim zacznie się chaos? Być może odpowiedź jest prosta i brutalna, bo gdyby wszyscy wiedzieli, system straciłby kontrolę nad ludźmi. Być może dlatego, że te kariery istnieją właśnie w lukach, wadach, pustkach, które obnażają kryzysy, a może dlatego, że cały świat został wytresowany, by patrzeć w niewłaściwym kierunku, gdy coś zaczyna się walić. Ale jedno jest pewne. Kiedy nadejdzie kolejny kryzys, a jest on bliżej niż się wydaje, osoby z tych trzech zawodów nie tylko przetrwają, będą się rozwijać, tak jak zawsze. Tak jak zawsze były przygotowane.
Zanim przejdziemy dalej, zostawcie jedną rzecz w komentarzach. Czy uważasz, że niektóre zawody są naprawdę odporne na recesję? A może uważasz, że to mit, przesada czy zbieg okoliczności? Twoja opinia jest ważna i wiele powie o tym, jak postrzegasz świat, który wkrótce znów się zmieni. Aby zrozumieć, dlaczego trzy zawody przetrwały kryzysy, które doprowadziły do upadku rządów, zniszczenia fortun i przepisania podręczników ekonomii, musimy cofnąć się w czasie i zaobserwować sytuację. Dominujący sposób myślenia ekonomicznego każdej epoki, bo przed każdym upadkiem zawsze towarzyszyło nam to samo głębokie przekonanie, niemal dziecięca pewność, że tym razem nic nie może pójść źle. Historia dowodzi, że ta myśl zawsze jest preludium do katastrofy. W latach poprzedzających powszechnie uważano, że amerykańska gospodarka odnalazła trwałą formę nieskończonego dobrobytu. Eksperci mówili o nowym paradygmacie. Politycy zapewniali, że bańki spekulacyjne to jedynie objawy zdrowego optymizmu, a gazety drukowały nagłówki takie jak „Od tego momentu rynek może już tylko rosnąć”. Łatwy kredyt, przyspieszona produkcja przemysłowa i urbanizacja stwarzały iluzję bezpiecznej przyszłości. Mentalność tamtych czasów była prosta i naiwna. Jeśli wszystko rozwijało się szybko, to wszystko będzie rosło wiecznie. Oczywiście, że tak się nie stało. Prawie sześćdziesiąt lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym odczucie było podobne, ale opakowane w technologię. Pojawienie się pierwszych algorytmów transakcyjnych i systemów komputerowych stworzyło narrację, że maszyny zapewnią większą stabilność rynku. Ekonomiści argumentowali, że ryzyko jest kontrolowane matematycznie, a wielu uważało, że skrajna zmienność to już przeszłość. Nadmierna pewność siebie była tak duża, że na kilka dni przed Czarny Poniedziałek specjalistyczne czasopisma porównały komputery do aniołów stróżów nowej gospodarki. Kiedy nastąpił upadek, okazało się, że jest gorzej, niż przewidywały jakiekolwiek podręczniki. Następnie w dwa tysiące ósmym błąd przyjął inną nazwę – nieruchomości. Dominująca doktryna głosiła, że ceny domów zawsze rosną w dłuższej perspektywie. Banki w to wierzyły, fundusze w to wierzyły, całe rodziny w to wierzyły. Inżynieria finansowa tamtych czasów, złożone instrumenty pochodne, sztuczne ratingi, portfele strukturyzowane, tylko wzmacniała fałszywe poczucie bezpieczeństwa. To była ta sama stara mentalność, tylko w bardziej wyrafinowanym pakiecie. Jeśli coś nigdy wcześniej nie zawiodło, to tym razem też nie zawiedzie. Świat po raz kolejny się mylił. A kiedy dotrzemy do dwa tysiące dwudziestego Z całym nagromadzonym doświadczeniem niemal stu lat błędów, ludzkość powtórzyła tę samą mantrę po raz czwarty. Ekonomiści twierdzili, że globalne łańcuchy produkcyjne są zbyt wytrzymałe, by je złamać. Rządy gwarantowały, że współczesny świat jest odporny na załamanie.
Firmy budowały swoją działalność, utrzymując minimalne zapasy i całkowicie polegając na międzynarodowych dostawcach. Centralne przekonanie tamtej epoki było jeszcze bardziej niebezpieczne. Globalna zależność była synonimem stabilności. Wystarczył wirus, by wszystko zawalić w ciągu kilku tygodni. Cztery epoki, cztery różne mentalności, pojedynczy, powtarzający się błąd. Pomyśleć, że teraźniejszość jest na tyle wygodna, że przyszłość nie może być zagrożeniem. Te epizody wyraźnie ilustrują schemat, który powtarza się przez stulecia. Im bardziej złożona staje się gospodarka, tym bardziej podatna jest na własną arogancję. Im bardziej świat wierzy, że nauczył się kontrolować rynek, tym bardziej kruchy jest w rzeczywistości. Eksperci każdej epoki nie byli głupcami. Byli błyskotliwi, wpływowi i dobrze wyszkoleni. Ale dali się zwieść duchowi swoich czasów, doktrynie ekonomicznej, która wydawała się idealna, dopóki się nie załamała. Zawsze jest tak samo. Przed każdym upadkiem istnieje narracja zbyt fascynująca, by ją podważyć. I to właśnie ta wygoda napędza katastrofę. Tymczasem trzy zawody odporne na chaos nie były ograniczone dominującym sposobem myślenia. Obserwowały wzorce z lat tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego, dwa tysiące ósmego i dwa tysiące dwudziestego i dostrzegły coś, czego większość nie dostrzegała. Porażki nigdy nie były przypadkowe. Zawsze można je było przewidzieć. I teraz, patrząc na tę niemal mechaniczną sekwencję optymizmu, nadmiaru, pęknięcia, nieszczęścia, nasuwa się nieuniknione pytanie. Pytanie do ciebie, widzu. Czy uważasz, że ludzkość naprawdę wyciąga wnioski z tych błędów? Czy po prostu czekamy na kolejny rozdział w tym samym powtarzalnym schemacie? Za każdym kryzysem, który rujnuje firmy, rządy i fortuny, zawsze kryje się cichy element, mechanizm matematyczny, który, choć niewidoczny dla opinii publicznej, istniał od zawsze, napędzając niestabilność niczym podziemna machina. Nie krzyczy, nie pojawia się w nagłówkach, nie staje się oficjalnym dyskursem. Ale to właśnie ten mechanizm dyktuje rytm wzlotów i upadków każdego współczesnego systemu gospodarczego. Ten mechanizm to fatalna kombinacja skumulowany dług, rosnące stopy procentowe, ukryta inflacja i słabo rozdysponowany kredyt. To kwota, która nigdy się nie sumuje i która uparcie domaga się zwrotu długu. Wyobraź sobie gospodarkę jako wielki zegar, który porusza się tylko dzięki precyzyjnym mechanizmom. Teraz wyobraź sobie, że co dekadę ktoś dodaje do tych mechanizmów zbyt dużo ciężaru. Więcej długu publicznego, by wspierać popularne strategie, więcej sztucznego kredytu, by stymulować konsumpcję, wyższe stopy procentowe, by zrekompensować ryzyko, do którego nikt nie chce się otwarcie przyznać. Stopniowo ten zegar zaczyna się spóźniać. Potem zaczyna szwankować. I w końcu się zatrzymuje. To jest ten duch matematyczny, który towarzyszy wszystkim kryzysom.
Liczby, które wydają się abstrakcyjne dla przeciętnego obywatela, ale w praktyce działają jak pęknięcia, które po cichu się poszerzają w tamie. Najbardziej niepokojące jest to, że nikt nie zauważa działania mechanizmu, aż będzie za późno. Dzieje się tak, ponieważ na zewnątrz gospodarka wydaje się zdrowa, rośnie zatrudnienie, firmy zyskują na wartości, kredyt płynie. Ale w środku koszt tego dobrobytu jest zawyżany przez system, który działa przeciwko niemu samemu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku łatwy kredyt maskował strukturalną kruchość. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku zautomatyzowane systemy potęgowały szkody, które miały powstrzymywać. W dwa tysiące ósmym roku zaawansowane instrumenty pochodne ukryły niezabezpieczone długi. W dwa tysiące dwudziestym roku globalna współzależność sprawiła, że świat uwierzył, że wydajność jest synonimem bezpieczeństwa. Fasada zawsze wyglądała nieskazitelnie, aż do chwili, gdy się zawaliła. Dlaczego nikt tego nie zauważył? Ponieważ mechanizm ten jest z założenia niewidoczny. Współczesna rachunkowość rozmywa ryzyko. Bankowość oparta na rezerwie cząstkowej ukrywa dźwignię finansową. Inflacja jest maskowana przez oficjalne statystyki. Dług publiczny jest traktowany jako tymczasowy, a kredyt jest promowany jako rozwiązanie, a nie problem. Ilu dostrzega cienie na wykresie P K B? Ilu rozumie rzeczywistą wagę odsetek składanych zastosowanych do bilionów? Ilu kwestionuje logikę, że nieskończony wzrost jest możliwy na planecie o ograniczonych zasobach? Podczas gdy większość ludzi skupia się na wskaźnikach krótkoterminowych, nieliczni profesjonaliści odporni na chaos obserwują mechanizm strukturalny, prędkość długu, presja stóp procentowych, erozja inflacji, kruchość kredytu, niewidoczne opóźnienie w księgowości. Nie czekają, aż nastąpi załamanie, zanim zaczną działać. Widzą, jak się ono kształtuje na długo przedtem. Nie jako tragedia, ale jako matematyka w ruchu. A jeśli dotarłeś aż tutaj, mała prośba, zostaw lajka pod filmem. To nie tylko symboliczny gest. To dosłownie to, co pozwala, by dogłębne, dopracowane filmy, takie jak ten, były nadal polecane pośród tak wielu płytkich treści. To niezwykle pomaga. Bardzo dziękuję. Ostatecznie prawda jest niewygodna. Niewidzialny mechanizm nigdy nie zawodzi. On po prostu cierpliwie czeka, aż gospodarka, rozdmuchana oczekiwaniami i długiem, załamie się dokładnie tak jak zawsze. Matematyczny duch nie musi wydawać się realny. Wystarczy, że będzie się sumował. I jak zawsze, suma się nie zrównoważy. Każdy kryzys ma swój precyzyjny moment, w którym przestaje być możliwy, a staje się pewny. Ten moment nie jest dramatyczny jak film. Jest cichy, precyzyjny i druzgocący.
Linia na wykresie, kalkulacja, która się nie zgadza, wskaźnik, który przekracza punkt bez powrotu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku miało to miejsce, gdy wolumen sprzedaży przekroczył wszelkie możliwości płynności. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, gdy algorytmy zaczęły sprzedawać szybciej, niż ludzie byli w stanie to zinterpretować. W dwa tysiące ósmym roku, gdy rynek zdał sobie sprawę, że niektóre papiery wartościowe mają teoretyczną wartość, ale zero rzeczywista wartość. W dwa tysiące dwudziestym roku, gdy globalne łańcuchy dostaw uległy zahamowaniu, a gospodarka ujawniła, że jest uzależniona od równowagi bardziej kruchej niż wcześniej sądzono, każde z tych zakłóceń nastąpiło w ciągu sekund, ale ich rozwój trwał dekady. Najbardziej chirurgicznym aspektem tej historii jest to, że analitycy zorientowali się o tym za późno. Nie z powodu braku wiedzy, lecz z powodu nadmiernej pewności siebie. Byli blokowani przez panującą doktrynę. Modele matematyczne gwarantowały stabilność. Oficjalne statystyki potwierdzały wzrost. Raporty dostosowywano do istniejących oczekiwań. To sztuczne poczucie bezpieczeństwa prowadziło do niebezpiecznych zachowań. Wszyscy zaczęli ignorować sygnały niezgodne z aktualną narracją. Kiedy rzeczywistość w końcu wymknęła się spod kontroli, nie było już czasu na reakcję. I tu właśnie wkracza matematyka. Cichy wróg. Zadłużenie rosło szybciej niż zdolność płatnicza. Odsetki kumulowały się w ratach, z którymi nikt nie nadążał. Inflacja niezauważalnie obniżała wartości. Kredyty udzielane bez kryteriów zwiększały ryzyko, które wydawało się niewidoczne. System nie załamał się z powodu pecha, lecz dlatego, że wymagały tego liczby. Żadna gospodarka nie jest w stanie wiecznie wydawać więcej niż produkuje, ani obiecywać więcej niż może dać. Upadek nie miał charakteru moralnego ani politycznego. Był matematyczny, ale ostateczny cios zadała nadmierna pewność siebie. Ekonomiści wierzyli, że to się nie powtórzy. Analitycy twierdzili, że mamy teraz nowoczesne narzędzia. Rządy zapewniały, że sytuacja jest pod kontrolą. Ta instytucjonalna arogancja przekreśliła ostatnią szansę na zapobieżenie skutkom. Kiedy mechanizm się załamał, nie było bufora, planu B, realnego zrozumienia tempa, w jakim system będzie się pogarszał. Wszystko rozpadło się z precyzją równania rozwiązanego do końca, nieuniknionego, logicznego, okrutnego. A jeśli znasz kogoś, kto lubi historię, kryzysy gospodarcze i powtarzalne wzorce, udostępnij ten film tej osobie. To w dużym stopniu pomaga rozwijać kanał i podtrzymuje przy życiu tego typu treści pośród tak dużej ilości powierzchowności. W końcu moment przełomu zawsze nadchodzi. Nie ma znaczenia epoka, technologia, rząd ani poziom optymizmu rynku.
Gdy matematyka i arogancja łączą się, żaden dyskurs nie zapobiegnie upadkowi. System rozpada się dokładnie wtedy, gdy został zaprogramowany. Druga rzeczywistość przewyższa iluzję, którą wokół niego zbudowano. Pod koniec każdego cyklu, gdy kurz opadnie, a kryzys w końcu ujawni to, co było ukryte, nieunikniony wniosek jest zawsze taki sam. To nie było żadne zaskoczenie, żaden przypadek, żaden pech. To była po prostu logiczna kontynuacja schematu, który trwał przez wieki. Gospodarka zmienia szaty, narracje, liderów, ale nie zmienia swojego przeznaczenia, gdy ignoruje się matematykę. Techniczna lekcja jest prosta i niewygodna. Matematyka zawsze triumfuje nad narracją. Zawsze. Nieważne, ile optymistycznych raportów zostanie opublikowanych, ile przemówień obieca stabilizację, a ile technologii będzie próbowało maskować ryzyko. Jeśli dług rośnie szybciej niż majątek, jeśli stopy procentowe przekraczają możliwości spłaty, jeśli kredyty są udzielane bezpodstawnie, to koniec jest już przesądzony na długo, zanim ktokolwiek zorientuje się, że upadek się rozpoczął. Ale ludzka lekcja jest jeszcze głębsza i bardziej bolesna. To nie brak inteligencji jest przyczyną upadku. To nadmierna pewność siebie. Największym błędem zawsze było przekonanie, że to się nie może powtórzyć. Myśl, że pokolenie nauczyło się już wystarczająco, by nie powtarzać przeszłości, jest paradoksalnie pierwszym krokiem do jej ponownego powtórzenia. Cywilizacje upadały w ten sposób. Rynki się załamywały w ten sposób. Całe rodziny traciły wszystko w ten sposób. Arogancja, cicha i elegancka, zawsze poprzedza upadek. A teraz patrząc na sytuację obecną, na liczby, które rosną szybciej niż powinny, na zadłużenie, które nieustannie rośnie, na kredyt, który w dalszym ciągu jest traktowany jako uniwersalne rozwiązanie, nie trzeba zagłębiać się w politykę, żeby dostrzec oczywistość. Ten wzór powraca. Nie dlatego, że ktoś tego chce, ale dlatego, że znaki są matematyczne, a matematyka nie zna preferencji, ideologii ani współczucia. Po prostu żąda tego, co się jej należy. Historia nie powtarza się przez przypadek. Po prostu podąża za logiką, którą zawsze podążała. Jeśli dotarłeś aż tutaj, mam szczerą prośbę o Twoją uwagę. Subskrybuj kanał nie tylko po to, by wesprzeć naszą pracę, ale także po to, by zapewnić Ci stałe monitorowanie tych standardów, zanim staną się one głównymi wiadomościami. Twoja subskrypcja pomaga utrzymać te treści przy życiu w morzu rozpraszaczy. Dziękuję za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Naprawdę. Twoja uwaga jest cenna, a świadomość, że zdecydowałeś się ją tu poświęcić, znaczy dla mnie wiele. Zanim wyjdziesz, nie ignoruj kolejnego kroku. Poniższy film jest bezpośrednią kontynuacją tego tematu. Zagłębia się w schemat, pokazuje kolejny znak i pomaga zrozumieć, w którym miejscu tego nigdy niezawodzącego cyklu się znajdujemy. Do zobaczenia tam. Lekcja powraca i musimy być gotowi, gdy nadejdzie.